Witam Was bardzo serdecznie. Dziś troszeczkę nietypowo, bo nie G-Shock, a Baby-G. A konkretnie rocznicowe Baby-G, limitowane Baby-G, fajne Baby-G. Dokładnie mamy do czynienia z modelem B G D pięćset sześćdziesiąt pięć K T siedem E R, czyli, czyli współpraca marki Casio, submarki Baby-G właśnie z, z producentem Hello Kitty, czyli japońskim producentem grafiki, różnych takich, jak to się mówi, merchandise'ów, właśnie z tą grafiką kotka z kokardką na jednym, jednym z uszek. Ok, bierzemy się do... Może inaczej, zanim otworzymy, obejrzyjmy sobie w ogóle samo pudełko, bo tutaj jest co oglądać. Na samym pudełku mamy mnóstwo kotków z różnymi minami, z różnymi e, e, jakby tutaj e, wizerunkami oczu przymknięte, oba przymknięte, puszczone oczko, jeżeli tak to można interpretować, smutne oczka. E, także tych kotków jest sporo na każdej ze ścianek. Zobaczcie, oczywiście pod naklejkami. Co ciekawe, jako że to jest współpraca z Hello Kitty, to firma Sanrio naklei również, zleca na pewno klejenie takiego specjalnego czegoś w stylu hologramu. Nie jest to hologram, ale takie, taka naklejka, która świadczy o oryginalności produktu. Bardzo fajna rzecz. O ile ja nie przepadam specjalnie za naklejkami na zegarkach Casio w formie naklejek od firmy Zibi, bo one niestety zasłaniają całe dekle, o tyle właśnie w przypadku naklejki na, nie na deklu zegarka, a na pudełku, uważam, że to jest fajny taki dodatkowy, dodatkowa cecha, która charakteryzuje oryginalność produktu. Na, na wierzchu pudełka mamy również głowę kotka, zamiast oczków ma, o, oczków, oczek ma tarczę zegarka, cyfry dziewięć i trzy we właściwych miejscach oraz z noska wystają wskazówki. No i oznaczenie, że to jest trzydziesta rocznica marki Baby-G i pięćdziesiąta rocznica Hello Kitty. Ok, przejdźmy do unboxingu. Tutaj grafika dokładnie się powtarza. Jeżeli chodzi o instrukcję, to tutaj mamy moduł trzydzieści pięć dwadzieścia trzy, czy już ten nowszy z, jak to się, z jak, podświetleniem diodowym. Także tu potem sobie zaraz za chwilkę obejrzymy samo podświetlenie, jak tylko przejdziemy do otwarcia pudełka. I tutaj ta sama sytuacja, na wszystkich ściankach mamy różne minki kotków, od spodu nie ma nic, ale już jak otworzymy pudełko, to na jednej ze ścianek, tej tylnej, zobaczcie, jest również potwierdzający napis, że mamy do czynienia z trzydziestą rocznicą Baby-G i pięćdziesiątą Hello Kitty. Już zobaczcie, również woreczek wygląda, zobaczcie, że od wewnętrznej coś nie, nie, tutaj niczego nie ma. Sam woreczek również jest fajnie zrobiony, bo oprócz tego, że ma nadruk Hello Kitty, to również sznureczki, zobaczcie, są w dwóch różnych kolorach, właśnie w te, tej kolorystyce Hello Kitty czerwono-niebieskiej. Także no, zobaczcie, no, tyle tych detali, o jeszcze tutaj ta kokarda, no po prostu wygląda to w mojej ocenie kapitalnie. Tyle, tyle, na tyle detali tutaj zwrócono uwagę w takiej limitce, że no, myślę, że jest to bardzo fajna sprawa.
E, oczywiście dla, albo dla kolekcjonera, albo dla dziewczyny czy kobiety, która, której ten zegarek się po prostu spodoba. No bo umówmy się, nie zawsze kupujemy limitki dlatego, że one są limitkami, bo, bo uwielbiamy firmę, z którą one współpracują, tylko dlatego, że zegarek najzwyczajniej w świecie jest po prostu ładny. No i zobaczmy, z czym mamy tutaj do czynienia. E, o, tutaj dodatkowo jest jeszcze jedna rzecz. O, ten taki pasek jakby wypełniający, żeby zegarek miał być na co założony, też ma symbol kotka. Także tych kotków tutaj po prostu jest całe mnóstwo. Sam zegarek, zobaczcie, ma bardzo minimalistyczny design. Na tarczy zegarka znajdziemy tylko napis Casio oraz kokardkę właśnie w miejscu uszka kotka. Na z kolei paskach znajdziemy takie ozdobne elementy. One nie ma, nie pełnią żadnej funkcjonalności poza, poza funkcjonalnością ozdobną. U, w górnej części czerwony, w dolnej części niebieski. I, i, i pasek jest tutaj bardzo fajny, zobaczcie. A oprócz tego paska zobaczcie jeszcze, jaka charakterystyczna cecha jest tutaj w szlufce. No czegoś takiego to powiem szczerze chyba jeszcze nie widziałem, żeby w kształcie jakiegoś elementu była szlufka. Po prostu wycięcie właśnie w, dokładnie w kształcie kokardy. No uważam, że to no szapoba po prostu. Ten zegarek jako limitka, powiem szczerze, szczerze podoba mi się bardzo. Oczywiście limitowana jest również metka, tutaj z kodem kreskowym, oczywiście tożsamym z tym kodem, który, który jest na kodem E A N, który jest na opakowaniu, na pudełku. No i tutaj też mamy informację właśnie, że jest to Baby-G, trzydziesta rocznica Baby-G, pięćdziesiąta Hello Kitty. No i parę miłych słów po japońsku, no, których nie przetłumaczę Wam w żaden sposób. I że zegarek został wyprodukowany we współpracy z firmą Sanrio, czyli producentem Hello Kitty, oraz został wyprodukowany w Tajlandii. I ta zawieszka jest, jak widzicie, charakterystyczna dla tego konkretnego modelu, czyli B G D pięć sześć pięć K T. Bo tutaj zawsze jest symbol, dla którego zegarka ta zawieszka jest wyprodukowana, to jest ta konkretna wersja zegarka. W ogóle model B G D pięćset sześćdziesiąt pięć to jest mniejsza wersja modelu B G D pięćset sześćdziesiąt. Nie wiem, czy to nie jest najmniejsze, najmniejsze Baby-G, jakie w ogóle jest. Dla porównania od razu pokażę Wam je z zegarkiem mojej córy, który to jest model D W, którym modelem jest D W pięćdziesiąt sześć dziesięć, o kurczę, nie pamiętam, N G, jak to się dokładnie nazywa, N, D N, O, pięćdziesiąt sześć D N myślnik dziewięć, taki wielokolorowy. No i ten zegarek, jak widzicie, jest no zdecydowanie większy od tego Hello Kitty'ego. No, córa już trochę urosła, więc już z Baby-G można powiedzieć wyrosła, teraz, teraz jest G-Shock. Jak chcę akurat założyć zegarek, ale uważam, że ten Hello Kitty, jaki pokazałem, bo ma, bo ma jakieś tam akcesoria Hello Kitty, no to o, spodobał się.
Wiedziałem, że nie będzie nosić, ale, ale ten, ale zegarek, sam, sam koncept się spodobał. No i co tu jeszcze mamy? I tutaj jeszcze mamy, zobaczcie, znowu powtórzone te kotki, które były na, na opakowaniu, w bardzo ładnym, takim delikatnym, srebrno-szarym nadruku. Ja spróbuję Wam to na zbliżeniu pokazać. No wygląda w mojej ocenie ten nadruk, mam nadzieję, że kamera mi tylko nie zacznie migać. Bardzo ładnie, że on jest taki dyskretny. To nie są czarne nadruki na białym pasku, także bardzo przyciągający wzrok, tylko to jest taki szaro-srebrny kolor. No bardzo, bardzo fajny, fajny, fajny taki detal, bardzo miłe to jest dla oka. Szlufka dość wąska, sama produkcja, jak widzimy, jest w Tajlandii. Na szlufce jest to też również, też również, też potwierdzone. Na samym dekielku z kolei znajdziemy właśnie Hello Kitty'ego. Niestety jest zasłonięty przez naklejkę, dlatego znów tutaj wspomogę się elektroniką i pokażę Wam Hello Kitty'ego dekielek, jeżeli tutaj gdzieś jest, a chyba jest. O, to jest ten zegarek. Nie wiem, czy będzie wersja od strony dekielka. I zaraz Wam jeszcze pokażę podświetlenie. A niestety dekielka nie pokazali, trudno się mówi. Eee, jeszcze przejrzę, ale chyba nie. Nie, dekielka nie ma. No w każdym razie na dekielku po prostu jest właśnie Hello Kitty, taki mniej więcej powtórzony jak tutaj na, na pudełku, czyli ma właśnie z noska wystają mu wskazówki, zamiast oczek ma oczków, oczek, oczu. Ma dziewiątkę i trójkę na właściwych miejscach. Tutaj widzimy kawałek wąsów Hello Kitty'ego. No i cały symbol zegarka B G D pięć sześć pięć K T i moduł trzydzieści pięć dwadzieścia trzy, czyli to już jest ten nowy moduł z podświetleniem diodowym, a nie elektroluminescencyjnym, czyli tym niebieskim, zielonym od, od strony tła, tylko tutaj będzie dioda z boku. Już pokazuję Wam podświetlenie tego zegarka, a jest na co popatrzeć, ponieważ jest również Hello Kitty. Zobaczcie. O, jak się przyjrzymy, to są właśnie oczka, oczka tutaj i nosek i trzy wąsiki po każdej ze stron. I wtedy do kompletu właśnie idealnie pasuje ta kokarda. Także zobaczcie, jak fajnie producent zadbał o takie detale. No oni w tych limitkach robią te podświetlenia fajne, a, a ten Hello Kitty wyjątkowo tutaj pasuje. Mógł być troszeczkę wyraźniejszy, no ale wiadomo, to jest tylko podświetlenie, więc po prostu wygląda tak, jak wygląda. Znaczy ja powiem Wam tak, w mojej ocenie po prostu kamera nie ma takiego, obiektyw nie ma takiego, takiej adaptacji do różnej wartości światła, dlatego on na filmie wydaje się bardzo blady, ale na żywo, jak teraz patrzę ponad, jest dużo wyraźniejszy, więc to tylko kamerę tak przekłamuje, bo ją oślepia po prostu ta jedna dioda z boku i wtedy ta, ta, ta grafika nie jest tak bardzo widoczna. No w mojej ocenie, jak na limitkę, udany model. Na pewno na bardzo drobne nadgarstki, bo zaraz tutaj testowo, oczywiście jest to mało sensowne, no ale tak czy inaczej go przymierzę, żebyście mieli jakiekolwiek rozeznanie. Będzie wyglądało to dość komicznie, bo się ledwo chyba nim zapnę. A nie, nawet nie będzie tak źle może. Czekajcie. O, tak, trzecia chyba dziurka. No to tak na siłę już. O, tak wygląda to na moim nadgarstku. No wiadomo, to nie jest zegarek na męskie nadgarstki.
Ale dla porównania po prostu w celach badawczo-naukowych go założyłem. No i tak on się prezentuje. Nawet nie chcę tutaj się gimnastykować z tą szlufką, bo aż szkoda mi zginać ten pasek, więc zostawimy go tak, jak jest teraz. Maleństwo. Naprawdę na małe łapki będzie pasował i myślę, że nawet dziewczynki typu dziesięć dwanaście lat, spokojnie, nawet może młodsze, będą w stanie go założyć, nosić i nie mieć za dużego zegarka. A jeżeli są jednocześnie fankami Hello, grafik Hello Kitty, no to tym bardziej może się spodobać. Tyle, słuchajcie, tyle z mojej strony. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Jeśli filmik Wam się spodobał, zapraszam do pozostawienia, pozostawienia łapki w górę, dzięki czemu będzie mógł się wyświetlać wyżej w polecanych filmach dla innych użytkowników zainteresowanych tą tematyką. Zapraszam również do, do sekcji komentarzy, gdzie możecie między sobą dyskutować o, czy o samej prezentacji, czy o zegarku tutaj prezentowanym. I jak również zapraszam do subskrybowania kanału. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, a znajdziecie na nim ponad czterysta filmów, głównie zegarka Casio G-Shock, ale są też, jest sporo modeli już Baby G. Są Oceanusy, ProTrek, jest nawet jeden Overland, a będzie może i drugi. Także jest co oglądać. Jeszcze na sam koniec, bo sobie przypomniałem, pokażę Wam porównanie z kosteczką G W M pięćdziesiąt sześć dziesięć B A wielkościowe. Tak te zegarki obok siebie się prezentują, jeśli chodzi o wielkość. Jeśli chodzi o grubość, to jest akurat bardzo podobnie, ale jeżeli właśnie chodzi o wielkościowo, no to tutaj zdecydowanie Hello Kitty jest sporo, sporo mniejszy. Tyle. Jeszcze raz, tyle z mojej strony. Jeszcze raz dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.